Ostatni kongres Sojuszu Lewicy Demokratycznej nie tylko wybrał nowe władze partii, ale przyjął też ważną uchwałę mówiącą, że
Żaden kościół, żaden związek wyznaniowy, jest ich zarejestrowanych ponad 100, przypomnijmy oczywiście, główną rolę odgrywa Kościół rzymskokatolicki, nie jest uprzywilejowany i w którym mamy do czynienia z neutralnością światopoglądową i tam jest napisane wprost, że uważamy, że symbole religijne nie powinny być w instytucjach publicznych.
w odpowiedzi na te postulaty pojawiają się pomysły zawieszenia w Sejmie także innych symboli, w tym krzyża prawosławnego lub menory, czy też gwiazdy Dawida. Poseł Platformy Obywatelskiej Jarosław Gowin, spytany w radiu RMF, czy wyobraża sobie takie rozwiązanie, mówi.
O tym gotów byłbym dyskutować, dlatego że pluralizm religijny, pluralizm światopoglądowy jest czymś bardzo cennym i wpisanym w polską tradycję. Chociaż no, Polska jest krajem w 90 paru procentach katolickim, w związku z tym pewnie trzeba byłoby o tym dłużej porozmawiać, ale ja bym tego nie wykluczał.
Poseł Iwiński ostro ripostuje.
To, o czym mówił pan poseł Gowin, to jest sięganie prawą ręką do lewego ucha albo odwrotnie, no bo jeżeli są dziesiątki kościołów i wyznań, no jeżeli ten jest oczywiście najważniejszy, który odegrał ogromną rolę, trzeba to jasno powiedzieć, w utrzymaniu tradycji, patriotyzmu w Polsce, no nie da się zamienić sali sejmowej w jakąś ekspozycję symboli bardzo wielu religii.
Natomiast przedstawiciel największej partii opozycyjnej znajduje dla tej inicjatywy inne przeszkody.
Wydaje się, iż mamy już niewiele drzwi wejściowych z tyłu na salę sejmową. Być może należałoby spytać konserwatora zabytków, czy nie miałby nic przeciwko temu, aby wiele symboli religijnych wisiało w Sejmie.
Bardziej zdystansowani obserwatorzy tego sporu stawiają zasadnicze pytanie.
Z jednej strony wiemy, że państwo a Kościół to są dwie różne rzeczywistości. Z drugiej strony wiemy, że też pod polskim niebem żyją wyznawcy innych religii i wobec tego teraz należałoby się zastanowić, czy rzeczywiście obecności tych symboli oni sobie życzą.
O opinię zapytaliśmy zatem jednego z onych, a mianowicie przewodniczącego gminy żydowskiej w Warszawie. A to, co usłyszeliśmy, zdaje się rozwiązywać przynajmniej część problemu.
Menora jest symbolem państwa Izrael. Oficjalnym, tak jest na paszportach, na urzędach państwowych i tak dalej. W związku z czym, no jeżeli istnieje pomysł zawieszania w Sejmie symbolu obcego państwa, no to w zasadzie czemu nie? No ale też myślę, że inne państwa mogą poczuć się urażone. Gwiazda Dawida, właściwie ściślej mówiąc tarcza Dawida, nie jest symbolem religijnym. My dosyć poważnie traktujemy nakaz boski o nieczynieniu wizerunków, w związku z czym nie ma symbolu religijnego żydowskiego sensu stricte.